Co, niby fajnie wygląda. To teraz zobaczcie po kilku latach, co się dzieje w środku. Jedna rdza i syf, masakra. Wszystko niby działa, ale jak są takie dziury, to się grill i mięsko, kiełbaski się zaczynają palić, bo ogień bezpośrednio idzie na żywność. A jak jeszcze tłuszcz zaczyna kapać, to już całkowicie. No to nic, trzeba troszkę tutaj przeczyścić chyba. Z grubsza wyczyszczone, płomień jest. To możemy założyć nowe osłonki. Teraz rozgrzejemy grilla maksymalnie, żeby wyczyścić górną część szczotką. No i teraz to już wygląda całkiem dobrze. Smacznego!